Co jest z tyłu za nami? Coś tam się bieli.
Właśnie to chciałam zobaczyć.
Dobra, to idziemy. Dagmara mówi, że nie jest umalowana przy nagraniu, ale ja się nie maluję przy nagraniach. Powinienem? Dajcie znać w komentarzu. Jak pachnie?
Pięknie. Tak słodko. Takie perfumy to bym nosiła.
Naturalne zapachy są najlepsze.
Ty to może powinnam się wcierać tym, co? <laughs>
Opowiedz nam, jak smakują morele w sklepie.
Morele w sklepie tak jałowo, tak bez żadnego smaku są. Takie twarde.
W jakim sklepie? W jakim sklepie?
Ej, no zazwyczaj się kupuje w Biedronkach, czy w jakimś tam Kauflandzie, czy w jakichś innych sieciówkach.
W marketach.
W marketach, tak.
Dobre mają tam pożywienie? Dobre mają owoce? Czy najgorsze, powiedz nam.
W porównaniu z tymi,
Tak, w porównaniu z tymi.
to nie ma porównania. Te są genialne.
Ja, ja bym je nazwał, że są jakie? Niejadalne. Słodkie są?
No, nie są słodkie, bo są zrywane na zielono i wtedy one nie mają jak tej słodyczy dostać.
A tutaj?
A tutaj to one są zrywane na takie... One nie są zielone, one są dojrzałe i są smaczne. Że można po prostu wziąć i od razu, i od razu jeść.
A z ziemi dobre są?
Oho, najlepsze!
Na bimberek najlepsze, co?
Te z moreli, dobre z moreli.
Nie, no na, nie tylko, no nie tylko na bimberek. To ile, ile,
Nie, ale z ziemi, z, na ziemi leżą już te naprawdę dojrzałe, takie soczyste, dosłownie jak, jak miód. One, one są słodkie jak miód. Te morele nie ma nic lepszego.
ile jesteś w stanie zjeść moreli w trakcie zbiorów?
Dużo. <laughs> Dużo. Jedną ręką się zbiera, a drugą się je.
Więcej nazbierasz czy zjesz?
No nie no, więcej się nazbiera.
Ile taki zbiór moreli trwa?
No jeżeli jest dużo, to można codziennie chodzić i przerywać. W sensie już zrywać dojrzałe owoce i te niedojrzałe się zostawia na drzewie.
Tak ze dwa tygodnie, z miesiąc nawet, nie?
Myśmy tam chyba nawet prawie cały czas byśmy je byli.
Dwa tygodnie. Dwa tygodnie po troszeczku, nie? Przyjemnie się zbierało?
Oj, tak.
Czekaj.
Jedźcie z drzewa i przyjedźcie tutaj i wcinajcie morele.
Kupujcie od...
Miejscowych handlarzy.
A nie, jakieś śmieci.
A nie jakieś z tego, z marketu. Nawet nie trzeba jechać, przyjeżdżać tutaj, wystarczy pojechać po prostu na jakiś lokalny bazarek, czy na jakąś giełdę i generalnie będzie to samo. Też pyszne.
Zbierane przez ciebie.
No bez przesady.
No, a przez kogo było? Pewnie któryś z naszych widzów mógł jeść naszą pyszną morelkę z targowiska. Mogło się tak zdarzyć.
Oj, myślę, że tak, ale to jest nie do zweryfikowania.
To jest nie do zweryfikowania, ale naprawdę te morele to...
Wszyscy zachwalają.
Wszyscy zachwalają, a my po nie przyjeżdżamy specjalnie.
To teraz by się przydało jeszcze nagrać, jak są morele, jak są morele na drzewach, ale na razie są kwiaty.
Jak jemy, nie?
Powiedz mi, czy kwiaty są jadalne?
To dogramy. Z tego co mi wiadomo, to w małych ilościach, ponieważ zawierają amigdalinę, która jest szkodliwa dla brzuszka. Tak w skrócie. Właśnie robimy zdjęcia do atlasu, żebyście mieli nasze zdjęcia,
A nie?
a nie po prostu z internetu takie. No, my chcemy, żeby to wszystko było nasze.
Oczywiście używamy zdjęć z internetu, no bo nie mamy swoich, więc wskazujemy autora tego,
No ale, no tak, tak, źródło się jest wskazane, wszystko zgodnie z licencją, ale to co znajdziemy, to my robimy zdjęcia też tam i później będziemy zamieniać te zdjęcia.
bowiem bardzo często brakuje roślin w fazie takiej, na przykład,
W takiej młodej fazie, nie? Bo też jest ciężko, ciężko jest później rozpoznać, co to do końca jest, jak to jest małe. Na przykład no, no te cykorie, jak to jest po samych liściach, no to ciężko.
na przykład teraz popatrzcie, morela, mm, zobaczcie, tak, tak wyglądają kwiaty, ale <laughs> to są takie białe kwiatuszki, ale czy powiedz mi, Dagmara, rozpoznałabyś wiśnie od moreli po samym kwiecie?
Nie, po samym kwiecie jakbyś, jakbyś mi dał takie porównanie, w jednej ręce kwiat jest z wiśni, a z drugiej z moreli, no to powiedziałabym, że to jest to samo.
Popatrzcie, na czym rosną te morelki. Na białym kamieniu marglowym. Pszczółki, pszczółki. Jakiś obiadek, nie? O, tam jest. Uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, uciekaj. Nie, nie, nie uciekaj mi do góry. Ej, frajerko. Gdzie uciekasz? Nie uciekaj, nie uciekaj.